Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Co Ciebie czeka w ciągu najbliższych 3 miesięcy? Takie będzie czytanie. Najbliższe 3 miesiące. 1, 2 i to jest 3. Ok. Jedyneczka. Co jedyneczkę czeka w ciągu najbliższych 3 miesięcy? No trochę wyzwań przed Tobą będzie, jedyneczko. Tutaj te karty pokazują, że trzeba będzie w jakąś sprawę, w jakąś sytuację trochę energii włożyć i coś powyjaśniać. Coś będzie prosiło się o uzdrowienie, o oczyszczenie, nie tylko na płaszczyźnie energetycznej, ale również w jakiejś kwestii urzędowej, administracyjnej. I tutaj trzeba będzie bardzo mocno wyznaczyć zdrową granicę. Asertywność tutaj jest wskazana. I karty pokazują, żebyś nie złamał, nie złamała się w pewnym momencie, tak? Bo coś będzie wymagało Twojej takiej mocnej, silnej woli. Mam wrażenie, że możesz być teraz w takiej sytuacji, gdzie możesz czuć się, że jesteś w dość trudnym, wymagającym czasie. Dość trudne, wymagające wiadomości mogą do Ciebie przychodzić. Jakiś lęk o najbliższą przyszłość tutaj może się pojawiać. Wszelkie wieści płynące z zewnątrz mogą nie być dla Ciebie łatwe w podejmowaniu decyzji, ale karty mówią: bądź osobą nieugiętą, nie poddawaj się, stawiaj granice sobie, innym. I to jest czas, te najbliższe 3 miesiące, to jest taki czas robienia porządku, zamykania wielu spraw, odcinania pewnych sytuacji i wydarzeń od siebie. To jest też dobry moment u Ciebie, droga jedyneczko, żebyś pracowała ze swoją energią, ze swoimi darami, talentami. Tutaj pokazana jest jakaś osoba, która ma tą energię wiedźmy, czarownicy, wiedźmina, czarownika.
No, tutaj ezoteryczne mocno się osoby zarysowały. Mimo wszystko ja czuję, że za te 3 miesiące wielu z Was może poczuć ulgę i może powiedzieć: ok, coś mi się udało, ok, czuję, że coś się w końcu wyjaśniło, czuję się lepiej, czuję, że ten trudniejszy moment jest już tak jakby za mną. No tak to tutaj przynajmniej poczułam. Tutaj czuję odrodzenie u niektórych z Was bardzo mocno, z takiego wyjścia, z takiego bycia osobą trochę zakompleksioną, trochę zamkniętą w sobie. Niektórzy z Was będą przeradzać się w kogoś bardzo, bardzo odważnego, bardzo pewnego siebie. Mam też wrażenie, że u niektórych może się troszeczkę finansowo poprawić. Ale to jest taki czas, gdzie to będzie w procesie. Te finanse będą z każdym tygodniem coraz lepiej będzie i finalnie za te 3 miesiące tutaj gdzieś finansowo może się polepszyć. Tak to tutaj zobaczyłam. No dobrze, to sobie jeszcze dopytamy, co czeka Ciebie za te 3 miesiące, w ciągu tych 3 miesięcy. Przepracowanie jakichś trudniejszych emocji, będziesz sobą i patrz, idzie ta siła do Ciebie. Może jakaś okoliczność, uroczystość Ciebie czekać, jakieś winszowanie, celebracja tutaj jest pokazana. Niektórzy mogą zakochać się w sobie, niektórzy mogą zakochać się w kimś, też tak tutaj może być. Jakaś miłość może do niektórych przyjść, ale to bardziej chyba czuję taką miłość do siebie, miłość do ludzi, miłość do świata, wysyłanie tej miłości jako rodzaj takiej, możesz w pewnym momencie poczuć ogromną wdzięczność za życie, chociaż teraz wydaje się Tobie to nierealne i możesz właśnie poprzez taką tą wdzięczność, może Ci do głowy przyjść taki pomysł, że będziesz wysyłać ludziom, światu, ludziom miłość. Niektórzy sobie coś odpuszczą. Tak raz na zawsze poczujecie, ok, odpuszczam, nie chcę już w tych energiach być, nie chcę już o tym myśleć. Tyle. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka. A dwójeczka za 3 miesiące, co tutaj u Ciebie w ciągu tych 3 miesięcy będzie się działo? Co tutaj się będzie działo?
A Ty, dwójeczko, możesz takim wyzwaniem u Ciebie to może być Twoja cierpliwość. Możesz być osobą przez te najbliższe 3 miesiące wystawianą na próbę, ile wytrzymasz, ile zniesiesz. Także zwróć uwagę na tą swoją cierpliwość i pamiętaj, że niecierpliwość to jest bardzo zły doradca. Karty mi tutaj pokazują, że wejdziesz w stan obfitości. Za te 3 miesiące to już będziesz zupełnie inną osobą. Jeżeli faktycznie do tej pory gdzieś tutaj towarzyszy Ci ta niecierpliwość, jesteś w tej przysłowiowej osobie w gorącej wodzie kąpana, to za te 3 miesiące to będziesz dwójeczką kimś w rodzaju kogoś, kto będzie zdystansowany do siebie, do świata, do ludzi, kogoś, kto będzie wiedział, ile może dać swojej energii, a ile powinien zachować ją dla siebie. Tu będą jakieś rutyny dla Ciebie ważne, czas dla siebie, dużo będziesz poświęcać czasu dla siebie. Ale też ja widzę tutaj osoby, które przejdą jakiś proces transformacji i będą o siebie bardzo dbać. O tą swoją higienę, nie tylko, nie miejcie na myśli tylko fizyczną, ale też mentalną. Z pewnymi osobami już Ci nie będzie po drodze i tu są cięcia, odcięcia pokazane, z pewnymi miejscami również, ale też z pewnymi emocjami. Te emocje, które Ciebie ograniczały bardzo w życiu, które jeszcze być może Tobie towarzyszą i Ciebie ograniczają, zniewalają umysłowo, powodują pustkę, smutek, strach. Myślę i mam takie wrażenie, że u wielu z Was za te 3 miesiące tego już nie będzie, a Wy będziecie w transformacji, w pełnej obfitości, w zadowoleniu. Tutaj finansowo też coś się bardzo mocno w jakiś sposób poprawi. Ja widzę Was w jakiejś obfitości finansowej, w jakimś spełnieniu finansowym. Dobre wieści w kierunku finansowym płyną, ale też myślę, że tutaj coś też w temacie rodu, rodziny, relacji międzyludzkich, ale tych rodzinnych, tych bliższych, dalszych, bardziej pokoleniowych, wielopokoleniowych. Tutaj też coś może się fajnego tak jakby zmienić, wydarzyć. No coś takiego tutaj czuję. Mam też takie wrażenie, że patrząc na te karty, że wielu z Was powie sobie: ok, mleko się rozlało, nie skupiam się już nad tym mlekiem, dlaczego to się stało, tylko sprzątam, robię porządek w tej przestrzeni. Tak? Mam nadzieję, że wiesz, o co chodzi.
No dobrze, no to co tutaj jeszcze? Co być dla Ciebie przekazane? O, proszę bardzo, jakieś tutaj sytuacje związane z lekcją życiową będziesz odrabiać. Może niektórzy z Was faktycznie coś bardzo mocno domkną w swoim życiu, raz na zawsze wyjaśnią, przepracują, dostrzegą, co może dostrzeżesz coś dwójeczko, zrozumiesz coś głębiej, spojrzysz na jakąś sprawę zupełnie inaczej. Czekają Ciebie zmiany, duże zmiany. U niektórych z Was może to być wyprowadzka, przeprowadzka, bardzo duże zmiany. Wyjdziesz z takiej energii zastoju i wejdziesz w taką energię osoby bardzo kreatywnej. No i tutaj bardzo dobra intuicja mi się pokazuje i wszystko, co będziesz mógł, mogła, inaczej. Będziesz mieć możliwość, że to, o czym będziesz myśleć, marzyć, to, co będziesz manifestować, pragnąć, możesz do swojego życia przyciągnąć. Będziesz sobą, taką bardzo silną osobą. Bardzo ładnie, chociaż zapowiada się tak gorzej energetycznie ten początek, ale będzie ładnie. Piękny proces transformacji. Wszystkiego pięknego. I trójeczka. A co czeka trójeczkę w ciągu tych najbliższych 3 miesięcy? A co tutaj u Ciebie, trójeczko? Wchodzisz mi dość fajnie energetycznie, bo wchodzisz mi jako osoba, która czuje się zwycięsko w życiu. Wchodzisz mi jako osoba, która mimo wszystko czuje się zadowolona z tego, co ma. Przynajmniej po części, w części, ale gdzieś jesteś osobą w jakiś sposób zadowoloną. Karty mi tu pokazują, że w ciągu tych 3 miesięcy na pewno coś się w Twojej energetyce zmieni i będziesz wykazywać się większą cierpliwością do siebie, dla siebie, do innych osób. Tutaj tak, to jest bardzo mocno pokazane. Ale też ja tutaj widzę, że niektórzy z Was mogą poczuć taką potrzebę, Wy sobie coś przemyślicie, Wy w sobie coś przepracujecie, Wy powyciągacie jakieś wnioski z pewnych swoich sytuacji życiowych, z pewnych doświadczeń i niektórzy z Was mogą poczuć taką potrzebę troszkę zdystansowania się od innych osób.
I za te 3 miesiące mam wrażenie, że taka potrzeba może u niektórych z Was być. Ja nie mówię, że u wszystkich, dobrze? Jakiś etap w Waszym życiu będzie się zamykał. Na pewno jakiś cykl się domknie. Na pewno niektórzy z Was podejmą decyzję, ok, coś zamykam, coś już nie jest dla mnie, coś już mi nie służy i zrobisz to w bardzo mocno przemyślany sposób. Karty mi też pokazują, że u niektórych z Was pokazuje się też, że być może zainwestujecie w jakiś dom, mieszkanie, nieruchomość, działkę, coś w tym stylu. Może taka sytuacja się wydarzyć, może taki pomysł się narodzić. Ja też tutaj widzę, że niektórzy z Was też mogą teraz już w jakiś sposób bardziej cieszyć się z finansów, pracować, lepiej zarabiać i za te 3 miesiące to Wy możecie sobie ładną, jakąś fajną sumę gotówki odłożyć. To też tutaj jest pokazane, że tak jakby będziecie bardzo mocno zwracać uwagę na to, na co wydajecie i to będą takie wydatki tylko na potrzebne sprawy, jakieś takie ważne, bieżące, a wielu z Was właśnie będzie miało tą potrzebę odkładania, gromadzenia tych finansów, tych zasobów gdzieś na bok. Bardzo tutaj dobrą intuicję widzę, bardzo dobrą, ale czuję też taką mocną informację, która mówi o tym, jakaś relacja się może u niektórych zakończyć. Relacja trudna, wymagająca. Niektórzy z Was mogą za te 3 miesiące, czy w ciągu tych 3 miesięcy poczuć się singlem. Też tak to poczułam. I zwróćcie uwagę, bo troszeczkę tutaj przebodźcowania może się wkraść i niektórzy mogą mieć problem ze snem. Co jeszcze chce być powiedziane? Ojej, będziecie się motywować do działań, ale pochwały do Was idą. Ale czas może Wam uciekać, więc warto tu by było planować czas. Planować ten czas, wykorzystywać go mądrze, dobrze, planować go, bo no tutaj może szybko te 3 miesiące mogą szybko minąć. No i tutaj jakieś takie plotkarze, fałszywe osoby, obłudnicy, to wyjdzie na jaw. Wy to odkryjecie. Wszelkie takie właśnie dziwne sytuacje będą do Was przychodzić. Będziecie już wiedzieli, kto jest pomocny, życzliwy, kto jest przyjacielem, a komu nie warto ufać. Wszystkiego pięknego, pozdrawiam.